Najlepszy na próbie. Na próbie góruje Matka Boska Częstochowska. I myślę, że ona nas poprowadzi 12 maja o 20. Nie może Was zabraknąć tutaj, gdzie będzie widowisko w parafii Świętej Moniki, tak zwany Stary Strzeszyn. Chcemy Wam przybliżyć historię obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej w przez nas wymyślony sposób. Mamy nadzieję, że trafi i zostanie w Waszych pamięciach i sercach. Zapraszamy.